Witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Z Psychologiem przy kawie. Nazywam się Agata Rabajczyk. Jestem psychologiem i terapeutą. Pracuję na co dzień w niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogiczna Świętokrzyska w Kielcach. Dzisiaj chciałabym Państwu powiedzieć trochę o empatii. Jak rozwijać u naszych dzieci tą bardzo potrzebną umiejętność. Na koniec także podam parę potrzebnych praktycznych ćwiczeń i zabaw potrzebnych do stymulacji empatii u naszych dzieci. Zapraszam do słuchania.
Z psychologiem przy kawie.
Drodzy słuchacze, co to jest empatia? Otóż empatia to zdolność współodczuwania. Ktoś, kto jest empatyczny, potrafi przede wszystkim zrozumieć innych ludzi, wyobrazić sobie siebie w ich skórze. Dziecko, które jest obdarzone taką umiejętnością empatii, jest w stanie sobie wyobrazić, jak czuje się jego kolega czy koleżanka, przewidzieć jego zachowanie, czy jak wpłynie jakby jego zachowanie na nastrój i odczucia innych osób. Empatia, umiejętność empatii jest bardzo ważna, bardzo ważną rzeczą w kształtowaniu takich pozytywnych relacji interpersonalnych. Ta umiejętność jest niezbędna do tego, żeby lepiej komunikować się z innymi i przede wszystkim słuchać, rozumieć i nawiązywać te kontakty międzyludzkie. Zacznę może od tego, jakby od znaczących problemów, z którymi mierzą się dzieci, które dorastają w domu bez takiej życzliwości i empatycznej komunikacji. Przede wszystkim bardzo często przerywają rozmówcy. Bywają nerwowe podczas kontaktu, tak? Kiedy wymagamy coś od tych dzieci, wpadają w awanturę, krzyczą, reagują zbyt szybko lub zbyt wolno na to, co powie druga osoba. Kolejną taką oznaką braku empatii czy trudności w byciu empatyczną osobą jest to, że takie dziecko nie potrafi słuchać drugiego dziecka, tak? Przerywa, ciężko mu odczytywać sygnały społeczne wypływające od drugiej osoby.
Kolejną rzeczą jest to, że błędnie lub błędnie odczytuje emocje i mentalne sygnały z drugiej strony kolegi, koleżanki. Na przykład nie zdaje sobie sprawy z tego, że drugie dziecko jest złe, czy smutne, czy jakby to, że jakby, nie wiem, kopnie, czy popchnie kolegę, koleżankę, może spowodować, że jest jej przykro, czy może być zła, tak? Czyli tutaj nie wie, że jakby nie rozumie takich podstawowych emocji, stanów mentalnych drugiej osoby. Kolejną rzeczą jest problem z odczytywaniem tej komunikacji niewerbalnej, posługiwaniem się mową ciała, jakby wykorzystaniem przestrzeni. Bardzo często te dzieci jakby łamią takie granice w przestrzeni, tak? Albo są zbyt nachalne, dotykają dzieci, wchodzą w tą przestrzeń interpersonalną i nie rozumieją, że to jest jakby niewłaściwe, niekomfortowe dla odbiorcy czy dla kolegi, koleżanki, tak? Czyli to łamanie granic, naruszanie tych granic, podchodzenie za blisko. Albo właśnie zbyt mocno naciska na kontakt fizyczny, tak? Że też te dzieci mogą być takie nachalne w kontakcie z innymi, tak? Nie rozumiejąc, że to jest jakby niekorzystne, tak? Dla drugiej osoby. I tutaj właśnie podstawowa różnica jest to, że można jakby pomylić to dziecko z tym, że nie wiem, że jest egoistyczne, egocentryczne, tak? Otóż nie, bo tutaj chodzi o to, że dziecko nie rozumie tego, tak? Że nie robi to intencjonalnie. Ono po prostu nie umie, nie ma tej umiejętności bycia empatycznym, czyli wczucia się w to, co czuje druga osoba. Tak, i później, gdy dzieci dorastają, często mają problemy w nawiązywaniu przyjaźni. Trudno jest im zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego nie dogadują się z innymi dziećmi, tak? Często są to samotnicy i to nie jest tak, że oni chcą być samotni. Nie, oni po prostu nie potrafią. Często są to bardzo jakby takie towarzyskie osoby, ale właśnie nie mają tych umiejętności tego nawiązywania kontaktu, bycia empatycznym. No i podstawowe pytanie, co zrobić, by stymulować dzieci do bycia empatycznym, tak? Żeby kształtować tą empatię od najmłodszych lat. Przede wszystkim dawajmy dziecku jak najwięcej okazji do współpracy w grupie. To właśnie poprzez grupę dziecko uczy się współpracować, to dziecko uczy się empatii, jakby rozumieć emocje, stany zachowania drugiej osoby. Także tutaj dobrym pomysłem jest zapisanie dziecka na trening umiejętności społecznych, czy nawet na jakieś dodatkowe zajęcia, taniec, piłka nożna, tak, że gdzieś dziecko jest narażone jakby na to, żeby współpracować, żeby być w tej grupie rówieśniczej. Kolejną ważną rzeczą potrzebną do stymulacji empatii jest pozwolić dziecku na swobodną zabawę. Czyli tutaj dzięki swobodnej zabawie dziecko uczy się wyobraźni, uczy się empatii, nie narzucamy mu jakby w co się ma bawić, tak? Ono sobie wybiera co lubi, czy to samochodziki, czy lalki, tak? I tutaj właśnie poprzez to, że bawi się tą lalką, dziecko się utożsamia z zabawką, tak? I może jakby nauczyć się, co dana maskotka czuje, co dana postać odczuwa, tak? Kolejną fajną rzeczą jest czytanie bajeczek, ewentualnie oglądanie bajek, tak? Tutaj raczej zachęcam do wspólnego czytania, bierzemy książkę i pozwalamy dziecku na to, żeby utożsamił się z tym głównym bohaterem, tak? Żeby słuchał przede wszystkim. Ważne jest, żeby zatrzymać co jakiś czas i zapytać się, co główny bohater czuje, jak się zachowuje, dlaczego to robi, tak? W ten sposób uczymy takiego nabywania umiejętności wczucia się w drugą stronę. Fajną tutaj serią takich książeczek do polecenia jest Przyjaciele żyrafy, bajki o empatii. I tam znajdziecie Państwo właśnie szereg bajeczek, które właśnie stymulują dzieci do nabywania tej umiejętności, jaką jest empatia. Aha, i kolejną rzeczą, taką jakby, bo przejdę teraz może do tego, żeby podać konkretne przykłady ćwiczeń, zabaw, które stymulują tą empatię. Jednym z takich ciekawych rozwiązań jest zrobienie zegara uczuć. Wycinamy z kartonu okrąg i dzielimy go na 4 części, tak? I z każdej części Jakby umieszczamy inną emocję. Możemy te podstawowe emocje, czyli radość, smutek, złość i strach. I jest to taki zegar, który jakby takie narzędzie, które pozwala dziecku uświadomić sobie, rozwijać te podstawowe emocje. Tak, i taka zabawa, że sobie kręcimy tymi wskazówkami i na jaką emocję wypadnie, zatrzymujemy się tak i rozmawiamy z dzieckiem o tej emocji. Na przykład o jak smutek, no to w jakich sytuacjach ludzie mogą być smutni. Kiedy ty jesteś smutny, tak? Dziecko w ten sposób ma taką możliwość zastanowienia się, co czuje dana osoba. Kolejną zabawą jest Zaufaj mi. Polega to na tym, że jedna z osób, może to być rodzeństwo, możemy to zrobić samodzielnie z dzieckiem, ma zawiązane oczy, druga ją prowadzi. I przez 5-10 minut chodzimy sobie po pokoju, tak dziecko, które ma zawiązane oczy, sobie dotyka i wszystko jakby eksploruje. Drugi jest przewodnik, tak? Czyli osoba prowadzona i przewodnik. I tutaj też bardzo fajna zabawa, która pobudza empatię, pozwala się wczuć w drugą stronę, tak? I później ważne, żeby zamienić tę rolę, tak? Czyli raz dziecko jest przewodnikiem, raz jest prowadzone. Kolejna zabawa to lustereczko. Dajemy proste jakby lusterko, które mamy w domu, możemy też stanąć przed lustrem i zachęcamy do dziecka, żeby powiedziało, jaki jest, tak? Opowiedziało o sobie, powiedziało, jak się czuje i to jest taka umiejętność jakby autoprezentacji, a przy okazji też mówienia o sobie, mówienia o jakby o sobie, tylko widząc siebie w lustrze, tak, że jest to jakby ja, ale w odbiciu lustra. I kolejną jeszcze taką fajną zabawą jest, myślę, że każdemu znana zabawa nam kalambury, czyli losujemy karteczki z emocjami i następnie dziecko ma za zadanie pokazać tą emocję, oczywiście nie używając słów, tylko mimikę czy ten niewerbalny język ciała. W takim razie myślę, że na tym zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, zapraszam do skorzystania z darmowej infolinii pod numerem telefonu 537 344 917. Mówiła do Państwa Agata Rabajczyk. Dziękuję serdecznie za uwagę.